Siemanko, ja jestem Technokrata i dzisiaj witam Was w recenzji. W recenzji bardzo ciekawego sprzętu, bo mowa tutaj o Patriocie V P R czterysta, e, Patriot Viper z podświetleniem R G B. Dysk S S D z podświetleniem R G B. I mógłby on aspirować wręcz do pierwszego dysku S S D podświetlanego R G B. Co prawda wcześniej był, e, jakiś W D, natomiast nie prezentowało się to tak ładnie jak w przypadku Patriota. I dzisiaj sobie powiemy, czy to ma sens. E, krótka recenzja tego dysku. Em, ja tutaj przedstawię wrażenia swoje wizualne, jak i te testowe, jakie miałem wyniki testów, jak mi się to wszystko podoba, ale jeżeli chcecie zobaczyć super szczegółowe testy tego Patriota, to wbijajcie na I T Hardware. Tamte testy są tak złożone, tak szczegółowe i tyle jest wyników tych benchmarków, że jakby ja, patrząc na ogrom tak genialnego testu, wiem, że nawet nie ma co próbować w jakikolwiek sposób temu dorównywać. Dlatego ja zawsze robię swój jeden test syntetyczny w A S S D Benchmark, który później można bardzo łatwo porównać do innych dysków oraz, co najważniejsze, tysk, y, test użytkowy, czyli jak to się sprawdza w kopiowaniu plików oraz czy trzyma parametry po zapełnieniu do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, bo to jest też najważniejsze. Ja dopycham dyski na maksa. Dyski występują w pojemności od pół do dwóch tera, e, pięć lat gwarancji, co mnie cieszy. E, do tego jest, e, kontroler od, e, InnoGrit I G pięćdziesiąt dwa dwadzieścia, e, osiemset terabajtów T B W. No i, e, cóż, producent jeszcze oprócz tego deklaruje odczyt na poziomie cztery tysiące sześćset megabajtów na sekundę i zapis cztery tysiące czterysta megabajtów na sekundę. I to sprawdziłem, jakby wizualnie już widzieliście, jak mniej więcej to się prezentuje, jeżeli chodzi o to, jak on wygląda niepodłączony, i pod tym względem prezentuje się jak klasyczny dysk S S D od Patriota. Jest taki swoisty footprint tego, jak Patriot robi swoje dyski. To nie jest mój pierwszy dysk od Patriota. W ogóle bardzo dziękuję Patriotowi za podesłanie tego cuda do mnie, bo no, jak zapytali, czy chcę coś takiego, powiedziałem, że chcę. Kto by nie chciał mieć dysku, em, z R G B w swoim kompie, ale czy ja bym taki dysk kupił, do tego przejdziemy w podsumowaniu. Em, mój pierwszy taki naprawdę dobry dysk S S D to był Patriot V-, V P N sto, e, o pojemności pięćset dwanaście terabajtów, dlatego też z ogromną pozytywną nostalgią firmę Patriot, e, zawsze mam w swoim serduszku. Oprócz tego mam całą masę pamięci RAM od nich, no i drugi dysk do kolekcji, c-, swoją drogą całkiem niezwykły. No i rzućmy okiem najpierw na testy syntetyczne. I tutaj, e, Patriot bardzo ładnie się prezentuje. Co prawda troszeczkę odbiega od tego, co na pudełku.
bo jest to w okolicy czterech tysięcy megabajtów zarówno zapisu, jak i odczytu. I ta symetryczność mi się podoba, że nie ma tu rozbieżności, ale jest bardzo ładna symetryczność, gdzie zazwyczaj jednak ten zapis jest wolniejszy niż, niż odczyt, a tutaj był on na takim samym poziomie. Jak się dysk miewa, jeżeli chodzi o zapełnienie go do ponad osiemdziesięciu procent? Ano miewa się niewiele gorzej, bo dosłownie o około dwieście, sto pięćdziesiąt, momentami trzysta megabajtów spadają nam te parametry, ale moim zdaniem to jest cały czas mój test, taki czy dysk trzyma parametry po zapełnieniu, jak najbardziej spełniony, bo sprawdziłem, jak to jest, jak dysk nie trzyma parametrów i zapchałem go do około dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, w sensie tak pod kurek. No i wtedy odczyt i zapis to już poziom sześćset, osiemset megabajtów, więc kilkukrotnie mniej, ale tak, ja po pierwsze nigdy swoich dysków nie zapycham, dwa, tak jest niezdrowo, jest to zła praktyka i trzy, odradzam tak zapychać dyski, więc dla mnie jest to schemat, scenariusz nieużytkowy i nie oceniam tego w ogóle jakby kiedy testuję dyski, dlatego osiemdziesiąt procent no do dziewięćdziesięciu procent to jest ten przedział, w którym dysk jest testowany. Jeżeli trzyma w tych, w tych przedziałach parametry, czyli te wiecie pięć procent spadku to jest nadal trzymanie parametrów, to dla mnie jest test zdany i to jest dla mnie najważniejszy test dysku. Jakby jeżeli dysk ma prędkości zbliżone do deklarowanych, a zdecydowanie ma, nie jest to trzy tysiące zamiast czterech i pół tysiąca, tylko cztery tysiące, więc trzyma parametry lekko niższe, ale za każdym razem każdy testowany dysk, jaki testuję, ma lekko niższe parametry niż na pudełku i jeżeli trzyma już parametry po zapełnieniu do osiemdziesięciu procent, to jak najbardziej dysk, jeżeli chodzi o test szybkości, jest dla mnie no po prostu zdany. A jakie są to szybkości? No to zazwyczaj każdy na pudełku widzi i może sobie te dziesięć procent mniej więcej z pudełka odjąć i tak jest w przypadku niemalże każdego dysku i wtedy mamy prędkość taką rzeczywistą. Czy są szybsze dyski? Oczywiście, że są. Czy są wolniejsze? Oczywiście, że są i tych wolniejszych jest znacznie więcej, więc to też jest na plus. To jest taki średnio wysoki segment, jeżeli chodzi o wartości szybkości odczytu, zapisu i przeróżnych operacji. Nawet bym powiedział, że wysoki, jeżeli chodzi o dyski na P C I Express cztery kropka zero. Nie chodzi tu tylko o czyste transfery w benchmarku, ale też przeróżnego rodzaju inne operacje, na które możecie właśnie rzucić na portalu I T Hardware, czyli wczytywanie gier, tam był w top trzy, jeżeli chodzi o dyski i to z taką wyraźną przewagą, natomiast ta wyraźna przewaga to były już części dziesiąte i setne sekundy, więc tak naprawdę nie są to nawet sekundy, no w przypadku niektórych dysków tak, ale w przypadku tej ścisłej topki to są już dziesiąte i setne części sekundy, dlatego też moim zdaniem w scenariuszu użytkowym, co dla mnie jest najważniejsze, to już nie gra takiej roli. No a rolę może grać w teorii to R G B. Dlaczego w teorii? Ano dlatego, że jeżeli ktoś nie ma płyt z chłodzeniem, takim z shieldem, który chłodzi dyski, to to jest naprawdę bardzo fajny dodatek. Czy warty dopłaty stu pięćdziesięciu złotych? Na to pytanie każdy absolutnie musi sobie sam odpowiedzieć, bo niektórzy dopłacają do takiej obudowy tysiąc złotych, do takiego dysku sto pięćdziesiąt złotych, żeby mieć aspekt wizualny, a niektórzy uważają, że jest to zupełnie bez sensu. I jest to kwestia gustu, a jak wiemy, o gustach się nie dyskutuje. I możemy sobie rozważyć część techniczną i widzimy benchmarki, widzimy, jaki ma odczyt, zapis i inne parametry. No i teraz porównujemy to do innych dysków, które są na rynku. Nie wiem, choćby nawet i od Patriota, jakiś P czterysta, bo akurat do P czterysta ma bardzo podobne parametry i decydujemy, czy chcemy dysk z podświetleniem R G B, czy nie. I to jest tylko i wyłącznie nasza decyzja, bo jeżeli chodzi o aspekt wizualny, bardzo ładnie to podświetlenie wygląda. Naprawdę ładnie się prezentuje, fajnie się to wyświetla. Akurat ja u siebie na kompie nie bardzo byłbym to w stanie tak rzetelnie stestować, bo na wszystkich portach mam shield, ale mam akurat na testach tutaj takiego oto kompika, na którym bardzo ładnie akurat ten dysk spasował, bo płyta główna tutaj od Asusa nie ma shieldów na wszystkich e, miejscach na dyski i idealnie taki dysk się e, wpisał w tą płytę główną i fajnie to wizualnie wygląda. Naprawdę fajnie się prezentuje. Jeżeli ktoś uważa, że sto do stu pięćdziesięciu złotych warto dopłacić do R G B w tym dysku, no to jak najbardziej, jeżeli chodzi o aspekt wizualny, będziecie zadowoleni. I tak jak mówię, to jest totalnie kwestia gustu. Nie chcecie? Nie dopłacacie. Są dyski bez tego. Chcecie mieć coś indywidualnego, poprawiającego wygląd, dopłacacie. Koniec, kropka. Jakby nie podlega to dyskusji w moim mniemaniu, nie będę nikogo oceniał, czy chce dopłacać, czy nie. Ja taki dysk bardzo chciałem mieć w swojej kolekcji, no bo mam często płyty i nawet w, mojej, w moim benchmarku, który, bench teście, w którym finalnie wyląduje ten dysk, nie ma shieldów na płycie głównej i chciałbym, żeby ten dysk tam sobie tak delikatnie światełkami mrugał, bo jak widać lubię, jak mi rzeczy mrugają i to też jest totalnie kwestia gustu. I rodzi się pytanie w związku z tym mruganiem, czy w takim razie te dyski wpływają, te dyski, te L E D y wpływają na temperaturę tego mm, dysku. Otóż nie. Maksymalnie co wbił mi ten dysk, To było i to chyba przez jakiś błąd H W Monitor, bo było to w ogóle zaraz po odpaleniu kompa. Pierwsze włączyłem H W Monitor i wyświetliła mi się temperatura siedemdziesiąt stopni. To było maks, a podczas wszystkich testów syntetycznych, kopiowania, zapełniania go do dziewięćdziesięciu procent, wtedy kopiuję cały czas te pliki w kółko, aż em, zapełni się dysk do dziewięćdziesięciu procent. Maksymalne temperatury to było sześćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, ale bardziej tak nawet pięćdziesiąt osiem, ale też sześćdziesiąt jeden stopni. W tym przedziale mniej więcej się trzymał w okolicy sześćdziesięciu stopni. Absolutnie jest to mm, około dziesięć stopni poniżej granicy throttlingu, który jest ustawiony mniej więcej na siedemdziesiąt właśnie stopni. No i dzięki temu cały czas stabilne prędkości odczytu i zapisu na tym dysku miałem, więc jak najbardziej podświetlenie nie wpływa na temperatury dysku i bardzo dobrze. Jakby wpływało, no to już jest grubsza sprawa niż tylko i wyłącznie kwestia gustu, bo taki dodatek wizualny nie może wpływać na performance, zdecydowanie nie. Druga kwestia, jeżeli chodzi o podświetlenie, czy można nim zarządzać? Jak najbardziej tak. Aura Sync na tym kompie czarnym wykryło mi ten dysk i można było sobie tam to podświetlenie włączać albo wyłączać, co jest bardzo fajną sprawą, chociaż z drugiej strony po co wyłączać, jak kupuje się specjalnie i dopłaca się do posiadania R G B. I jednocześnie wpadłem na ciekawą rzecz, która mogłaby się sprawdzić, bo diody są pod radiatorem. Radiator ściągacie i de facto jakby radiator tylko je przykrywa. Diody są oczywiście na laminacie samego dysku wlutowane, więc jeżeli jakiś producent zrobiłby jakieś półprzeźroczyste albo chociaż takie przezierniki w tych shieldach, co są na dyski, no to mógłby ten dysk nawet podświetlać już będąc na płycie głównej, więc to też fajna opcja i to z chęcią bym kiedyś testował, dlatego też cieszę się, że ten dysk mam. Może kiedyś takiego moda uda mi się zrobić, że ten dysk będzie pod shieldem na płycie głównej, a jednocześnie będzie sobie świecił, więc bardzo fajna opcja. Dajcie znać, czy wy byście dopłacili do dysku, który ma podświetlenie R G B. Ja się cieszę, że w ogóle to się rozwija w przeróżnych kierunkach, no bo niektórzy mówią, że R G B jest zupełnie bez sensu, że tego się nie powinno robić, po co to komu, taki czarny komputer jest ładny. Okej, ale piękna jest możliwość wyboru. Piękne jest to, że niektórzy mogą sobie wybrać z R G B, jak mają taki kaprys, no a niektórzy bez, które oczywiście Patriot też ma w swojej ofercie bez podświetlenia R G B. Więc dla mnie tutaj o gustach się nie dyskutuje, jeżeli chodzi o takie feature'y, ale dajcie mi znać, czy wy byście wybrali, czy dla was to jest zupełnie zbędny wydatek na dysk. Po co dopłacać, skoro można coś innego za ten, za ten pieniądz kupić. Na chwilę obecną ten dysk Przed nagrywkami, jak, jak nagrywam to, to chwilę wcześniej sprawdzałem, ile kosztuje. Około siedemset złotych kosztuje. Nie jest go dużo w Polsce, jest dość słabo dostępny. siedemset złotych to nie jest mało, ale tak jak mówiłem, około stu do stu pięćdziesięciu złotych dopłacamy za feature R G B. No ale poza tym <laughs> oczywiście, poza tym, że jest ładny, dostajemy kawał solidnego dysku. Pod tym względem Patriot jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. No i mam nadzieję, że nie zawiedzie. Koniecznie piszcie, czy wy coś takiego byście kupili, dopłacilibyście do R G B, czy nie. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Życzę oczywiście miłego dnia, wieczoru, nocy i widzimy się w kolejnym filmie, w kolejnej recenzji, która już jutro. Do zobaczenia. Cześć.